Witam serdecznie, szanownych Państwa, a więc to się stało, stała się następna taka bardzo poważna rzecz, jeżeli chodzi o rynek walutowy, o euro, o złotówkę, a także dolara i funta. Otóż szwajcarski bank centralny obniżył swoje oprocentowanie do zera. Tak jest, szwajcarski bank obniżył oprocentowania, oprocentowanie bazowe franka szwajcarskiego do zera. Do zera po prostu, tak? Banki reklamują się w Szwajcarii na jeden procent kredyty, swoje reklamują niżej niż jeden procent, zamrażalne nawet na pięć do dziesięciu lat, półtora procenta, czyli właściwie nic. I teraz jest pytanie, jaki to ma wpływ na polską złotówkę, na nas i czy to jest złe, czy to jest dobre, bo oczywiście w polskich mediach wszystko jest pokazane na opak. Oczywiście, żeby pokazać, że to, że Szwajcaria obniża oprocentowanie, to jest oczywiście jakaś tragedia. No oczywiście no, w Polsce musi się przesiewać propaganda, sączyć się propaganda, że no, jak to w sytuacji, w której my mamy aż oprocentowanie pięć dwadzieścia pięć, tak, bo my mamy oprocentowanie pięć dwadzieścia pięć, jak to jest możliwe, że w Szwajcarii mają oprocentowanie zero? No i trzeba to przerobić, że to jest złe, prawda, że to jest złe. Zapominając oczywiście o tym, że przede wszystkim kredyty frankowe wzięły się właśnie stąd, bo oprocentowanie było bardzo niskie, prawda, bo Polacy jakoś tak dziwacznie dali sobie wmówić, że waluty mają stały kurs. To jest najśmieszniejsze w tym wszystkim, szanowni państwo, że no właściwie naród polski wierzył, że kurs franka szwajcarskiego jest jakimś stałym kursem. Polacy tak sobie dali wmówić przez banki, generalnie w znacznym stopniu. No i to oznacza, że banki powinny płacić gigantyczne odszkodowanie, bo to nawet nie misleading, tylko po prostu zwykłe oszustwo, bo nie ma stałych kursów walutowych. Oczywiście może być stały kurs walutowy, jeżeli na przykład mamy taką sytuację, w której bułgarska waluta wchodzi do strefy euro i oni utrzymują ten stały, stały kurs do euro, do innych walut raczej inny ten kurs jest, prawda, ale to jest taka specjalna sytuacja, w której na przykład ktoś chce się pozbyć swojej waluty, tak jak Bułgarzy. No na przykład tam jest taka dziwna sytuacja, że mają bardzo niskie oprocentowanie, ale bardzo dużą inflację i stały kurs wobec euro, bo i jakimś cudem spełniają kryteria <laughs> R M dwa, co jest co najmniej dziwne, bo jak to może być, że mają super niskie oprocentowanie, ale znacznie wyższą inflację od oprocentowania. Jest to po prostu dziwaczne. Wszystko jest, to pokazuje moim... Musiałbym przeanalizować, co tam się dzieje, ale jeżeli tam się nic innego nie dzieje, aniżeli to, co się dzieje, <laughs> czyli to, co powiedziałem, że w Bułgarii na przykład inflacja jest większa od oprocentowania, a waluta jest ustalona na stałym kursie do euro totalnie, takim sztywnym, no to to znaczy, że <laughs> to jest wszystko takie decyzyjne, a nie to, czy Bułgaria może, czy nie. No po prostu chcą, robią, zrobią, ale to nie oznacza, że mogą, że to jest dobre, czy to jest złe. Po prostu to jest taka decyzja polityczna i koniec, kropka, i tutaj nie ma znaczenia, nie mają znaczenia żadne standardy. Powracając do bieżączki, czyli tego, co się właśnie dzieje, czyli bardzo mocnego oprocentowania polskiej złotówki i zerowego oprocentowania franka szwajcarskiego. W polskim internecie zaraz się pojawiły takie wysypy artykułów w tych mediach głównego nurtu, że no tu Szwajcaria walczy z inflacją, tak? Czyli walczą, czyli tutaj muszą wyciągnąć swoje, swój oręż, no i walczą z deflacją, przepraszam. Walczą, bo mają bardzo niską inflację i tam walczą i walczą. Szanowni Państwo, ee, to prawda, tam jest niska inflacja. I oczywiście istnieje prawdopodobieństwo, że każdy kraj może się zawalić, że każda gospodarka może yy, się zdegenerować, może powstać kryzys znienacka, bo były ukrywane jakieś parametry. I to jest bardzo normalne i to jest bardzo oczywiste i to jest bardzo prawdopodobne, że nawet Szwajcaria mogłaby się zapaść, mimo tego, że ma gigantyczne połacia złota, mimo tego, że ma gigantyczne połacia dolarów amerykańskich, gigantyczne banki, gigantyczne e, zasoby, no może się do takiej małej degeneracji mm, coś przyczynić, jakieś ukrywane dane, jakiś problem. No ale, e, szanowni Państwo, no, to, to pokazuje, że właśnie to, o czym mówię, że media, polskie media zawsze robią rzeczy na opak. Nie mówią o tym, szanowni Państwo, że w Szwajcarii ludzie za swoje kredyty płacą właściwie zero procent, tak? Że ich dług yy, właściwie nawet nie o to chodzi, że się dewaluuje, tylko frank szwajcarski rośnie, prawda? Yy, yy, to jest yy, te, też yy, <laughs> ważne zauważenia, bo o to chodzi, szanowni Państwo, że w, yy, czy Szwajcaria mogłaby obniżyć oprocentowanie, gdyby ich waluta była słaba? No gdyby była słaba, to teoretycznie gdyby obniżali, to byłaby jeszcze słabsza. A o to chodzi, że waluta Szwajcarii jest bardzo mocna, bo jeżeli, jeżeli sobie zobaczymy tutaj na przykład funta brytyjskiego do franka szwajcarskiego, no to widzimy, że frank szwajcarski jest po, funt brytyjski jest po jeden przecinek jeden franka szwajcarskiego, przed chwilą, kilka dni temu było po jeden przecinek zero dziewięć, a jeżeli spojrzymy sobie na, jeżeli mnie oglądacie, to wiecie, jak to wygląda, ale niektórzy nie wiedzą, to wiemy, że frank szwajcarski umocnił się do funta brytyjskiego z takich szokujących poziomów, o tutaj jest pięćdziesiąt ostatnie lat, tam z sześć przecinek sześć franka za funta do jednego franka za funta, tak? Kiedyś jeden funt kosztował prawie siedem franków, potem spadł, funt brytyjski stracił na wartości do franka do sześciu, pięciu, czterech, trzech, dwóch, jeden. Prawda? Dzisiaj frank szwajcarski to jeden prawie do jednego. Było już jeden zero sześć, no właściwie jeden do jednego, tak?
Eee, I o to chodzi, że gdyby frank szwajcarski był słaby, no to powiedzmy teoretycznie nie mógłby obniżać tego oprocentowania. Więc yy, widzicie, polskie media próbują wytworzyć takie tytuły: Szwajcaria ma problem, bo ma deflację, czyli im ceny spadają, tak? No ale to Polska nie ma problemu, tak? To Polska ma gigantyczną inflację, wszystko drożeje skrajnie, jest bardzo źle, ale to Polska nie ma problemu. Tak? W Polsce mamy oprocentowanie kredytów najwyższe w całej Europie. Hiszpan od kredytu hipotecznego od miliona złotych wystarczy, że zapłaci dwadzieścia tysięcy złotych, a Polak musi siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt tysięcy rocznie. Rocznie, tak? siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, w zależności jaki kredyt, a Hiszpan pół, piętnaście tysięcy, dwadzieścia, dwadzieścia pięć tysięcy, trzydzieści góra, prawda, czyli no ma, <laughs> my rocznie płacimy odsetek siedemdziesiąt tysięcy od miliona, Hiszpan dwadzieścia powiedzmy, tak? To, to, to my nie mamy problemu, to Szwajcarzy mają problem, bo Szwajcarzy w ogóle nie płacą odsetek prawie za swoje kredyty hipoteczne i to Szwajcarzy mają problem, bo im chleb tanieje. <laughs> No ale trzeba sobie zadać pytanie, dlaczego na przykład im chleb tanieje, szanowni państwo, dlaczego oni mają deflację. No tam może być wiele czynników, tak naprawdę yy, to przede wszystkim najlepiej wie Bank Szwajcarii, i więc tutaj nie będziemy gdybać, bo możemy gdybać, ja mogę gdybać i mogę nawet yy, powiedzieć prawdę, mogę w to trafić, ale to nie, to nie ma sensu, prawda, zbytnio, yy, w tym przypadku akurat, ale bo my dążymy do czego innego. No ale wiemy po prostu, że po prostu frank szwajcarski drożeje, szanowni państwo, więc jeżeli ktoś ma, widzicie, jeżeli ktoś ma powiedzmy dziesięć tysięcy franków szwajcarskich, tak, dziesięć tysięcy franków szwajcarskich, szanowni państwo, no i dzisiaj dziesięć tysięcy franków szwajcarskich to jest powiedzmy dziesięć tysięcy funtów mniej więcej, tak? No mniej więcej, trochę mniej, tam dziewięćset, tam dziewięć i pół tysiąca funtów. Liczymy takimi prostymi, zaokrąglimy sobie, tak? dziesięć tysięcy franków szwajcarskich dzisiaj to dziesięć tysięcy funtów, tak? Ale tutaj widzimy, że w roku, tutaj proszę bardzo, w roku dwunastym, żeby mieć dziesięć tysięcy funtów, tak? Żeby mieć, e, przepraszam, dwa, e, dziesięć tysięcy funtów to było dwadzieścia tysięcy franków szwajcarskich. Tak? Czy rozumiemy to? dwadzieścia tysięcy franków szwajcarskich. Co to oznacza? Że frank szwajcarski podrożał, tak? Bo jeżeli dzisiaj dziesięć tysięcy funtów to dziesięć tysięcy franków szwajcarskich, a w roku dwunastym, tam dziesięć lat temu, jedenaście, dwanaście, to było dwadzieścia tysięcy franków szwajcarskich, to trzy, yy, frank szwajcarski mocno zyskał. Co to oznacza? Że jeżeli dzisiaj będziemy mieli, yy, że za na przykład, jeżeli powiedzmy za piętnaście lat dziesięć tysięcy funtów to będzie na przykład pięć tysięcy franków szwajcarskich. Tak? Tak? Czyli yy, kto traci, kto zyskuje? No, zyskuje frank szwajcarski, bo yy, Ta sama ilość frank, franków szwajcarskich to coraz więcej funtów brytyjskich. <laughs> Tak? Czyli jeżeli ja mam, ja mam kredyt, jeżeli ja mam sto tysięcy franków, no to te sto tysięcy franków, prawda, za dwadzieścia lat przy takich parametrach powiedzmy to będzie dwieście tysięcy funtów albo trzysta tysięcy funtów. Po prostu im ten M trzy, oni inaczej tam tym wszystkim prosperują, każdy tego franka trzyma i też ten M trzy wolniej rośnie. Eee, tak to wygląda, szanowni państwo, więc e, no, po prostu no, frank szwajcarski rośnie, szanowni państwo, no, rośnie, o tym złotówka też rośnie, no i dlatego, że złotówka rośnie, to dzięki temu może troszeczkę inflacja spada u nas, tak? Tylko że dzisiaj mamy wakacje, że ta inflacja powinna za- zacząć spadać, bo już widziałem piękne ziemniaki po złoty pięćdziesiąt za kilo, piękne, ładne polskie ziemniaki po złoty pięćdziesiąt za kilo, szanowni, naprawdę ładne, naprawdę smaczne. I można je w wielu miejscach już kupić. W porównaniu do, do tego, co sprzedawali, to parchate coś, te zgniliznę, prawda, to coś sprzedawano jeszcze trzy cztery miesiące temu. Mam zdjęcia, może zrobię ten film, to jest jakaś to dziwne, dziwne, to świnią takie się dawało rzeczy kiedyś, prawda, się świnią daje takie rzeczy, jakie sprzedawano trzy lata, trzy miesiące temu, no a teraz i to jeszcze drogo, po cztery złote, po pięć złotych, prawda, do niedawna jeszcze ziemniaki były po sześć, sześć pięćdziesiąt za kilo, a teraz mamy przepiękne młode ziemniaki, no jest w Gdańsku wysyp na przykład, po złoty pięćdziesiąt, tak, no to nie wiem, coś było po pięć złotych, teraz jest po złoty pięćdziesiąt, tak, i to piękne, ładne, tak, no tutaj inflacja nam spadnie, mam nadzieję, ze względu ta żywnościowa, no bo po prostu jest tanio, prawda, bo rzeczy rosną, ziemniaki, prawda, to owoce, to, to, to. Jednak, yy, co jest ważne powiedzenia, szanowni państwo? Ważnym powiedzeniem jest to, że Polska dalej ma największą inflację. Patrzmy tak, to nam jedzenie drożeje. Szanowni Państwo, to my płacimy osiemdziesiąt tysięcy rocznie odsetek, siedemdziesiąt tysięcy rocznie odsetek i tyle, a ta cała reszta, która, którą się wymyśla, że to Szwajcaria walczy z deflacją, no to my walczymy z inflacją, no. Szanowni Państwo, to jest, to jest takie smutne, wiecie, to jest bardzo smutne. Tak, wiecie, Szwajcaria jutro może się zapaść, tak jak jutro może się zapaść dolar amerykański, Wielka Brytania i tak dalej. No ale to nam jedzenie drożeje pięć do sześciu procent w skali roku, a Szwajcarom nie drożeje, prawda? To nam wszystko drożeje, nam rzeczy najmocniej drożeją w całej Europie, a nie Szwajcarom, prawda? To nam drożeje wszystko sześć procent, a kredyty płacimy siedem procent, oni im nic nie drożeje i jeden procent płacą. I to tak właśnie, szanowni Państwo, wiecie co? Eee, to jest takie odwrócenie kota ogonem. To jest takie odwrócenie kota ogonem, że to się aż w głowie nie mieści.
To tak jakby mówili nam, że to tak jakby mówili nam, że no niestety ceny nieruchomości w Hiszpanii są bardzo tanie. No niestety, no, no niestety w Hiszpanii możesz sobie kupić stumetrowe mieszkanie za trzy tysiące złotych za metr kwadratowy, niedaleko plaży, piękne, prawda? Dosyć nowe. No a niestety w Polsce, a w Polsce to dobrze, bo trzeba wydać dziesięć, wiecie, dziesięć razy więcej, a do tego bardzo dobrze, no bo kredyty są bardzo drogie na siedem osiem procent, w Hiszpanii niedobre, tanie kredyty, tanie mieszkania to niedobrze. Wiecie, to tak jak właśnie by się wpajało, że to dobrze było, że trzy miesiące temu ziemniaki były bardzo drogie. I, i zgniłe, i brzydkie, i niedobre. A teraz jest źle, widzicie, teraz jest źle, no bo my też mamy przecież deflację, proszę bardzo, my też mamy teraz deflację ziemniakową. No przed chwilą ziemniaki były po pięć złotych. Szanowni Państwo, dzisiaj po złoty pięćdziesiąt to, to minus siedemdziesiąt procent deflacja, szanowni Państwo, no spadek cen o siedemdziesiąt procent, no. Ceny ziemniaków spadły siedemdziesiąt procent, no szanowni Państwo, przed chwilą były trzysta procent dzisiejszej ceny i to jeszcze cztery razy gorsze i podgniłe, i złe, i niedobre, i niefajne, tak? Więc tutaj robię ten film o tym, aby tutaj odczarować, aby pokazać, jak to się robi w polskiej przestrzeni. Tylko problem jest w tym, że mi się wydaje, że ci ludzie robią to, bo oni ta, nie robią tego specjalnie, bo chcą ogłupić ludzi, bo coś, bo coś. Oni to robią, bo oni chyba w to wierzą. To jest taki problem, prawda? Taki problem, dlatego no, zbytnio dla nas nie ma ratunku. Mi się wydaje, tutaj dla tej naszej gospodarki. To, to tak jak z tym Donaldem Tuskiem, który opowiada nam rzeczy, że my, się roz, my jesteśmy na poziomie Japonii, szanowni Państwo, że jesteśmy na poziomie Japonii i, i, a nie jesteśmy i tyle. W ogóle nie jesteśmy, nie jesteśmy blisko Japonii nawet. To jest wszystko przykre, to jest wszystko przykre, ale my musimy walczyć z tym, żeby to rozumieć, a wiemy jedno, szanowni Państwo, w tej tragedii szwajcarskiej to tak jest, no to tak, tak by, no tragicznie w tej Szwajcarii trzeba ludziom płacić trzy razy więcej niż w Wielkiej Brytanii. <laughs> No bo w Szwajcarii, w Szwajcarii zarobki są chyba dwa czy trzy razy wyższe niż w Wielkiej Brytanii, prawda? To mniej więcej tak to wygląda, średnie zarobki, z dwa czy trzy razy większe i z pięć czy sześć razy większe niż w Polsce. No to tragedia, nie? No bo tam się zarabia tak dużo, to niedobrze, prawda? No to tak, to, to jest coś na tej... Niedobrze w Szwajcarii, bo się zarabia najwięcej w całej Europie, mają najniższe oprocentowanie w całej Europie, mają najniższą inflację w całej Europie i to jest bardzo źle. Bo oni powinni zarabiać najmniej w całej Europie, powinni mieć, tak jak Polacy, powinni mieć najwyższą inflację w całej Europie, tak jak Polacy i najwyższe oprocentowanie w całej Europie, jak Polacy. To jest, szanowni Państwo, coś takiego, tak? E, To nie do, to, to jest szokujące. No, to, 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 to tak jakby mówić, że wiecie, we Francji mają oprocentowanie kredytów dwa procent, a w Wielkiej Brytanii mają oprocentowanie kredytów hipotecznych pięć procent, we Francji mają inflację zero przecinek siedem procent, a w Wielkiej Brytanii trzy i pół procent. To tak jakby było dobrze, że w Wielkiej Brytanii mają inflację prawie cztery procent, oprocentowanie mają cztery przecinek dwadzieścia pięć procent, szanowni państwo, bodajże bazowe, a, a we Francji mają wszystko o połowę, o trzy razy niższe, czyli to by było bardzo dobrze dla Brytyjczyków, że oni płacą dwa razy wyższe odsetki, że mają inflację trzy razy szybszą. To jest dobrze, tak? Widzicie, to się w Polsce wszystko, od, ja nie wiem, tak jakby w Polsce to jakby wszystko, te, w Polsce tak jakby była machina siedząca w, w, ty, w tych wszystkich mediach, w tych wszystkich politykach, która ma zawsze odwracać kota ogonem, żeby ogłupiać ten nasz naród już do takiej totalności, prawda? Tak to właśnie, szanowni państwo, wygląda. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, klikania łapeczki w górę, merytorycznego komentowania. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. Cześć.